Cześć, nazywam się Mateusz Olszewski i w agencji vSprint jestem specjalistą do spraw sprzedaży na Allegro, a dokładniej zajmuję się Allegro Adsami. I dziś w tym krótkim, ale myślę, że praktycznym filmiku przedstawię Wam, jak za pomocą narzędzia Allegro Analytics, które myślę, że większość z Was ma dostęp, możemy efektywnie wzmocnić nasze kampanie Ads i zwiększyć sprzedaż dzięki temu, a jednocześnie ograniczyć zbędne koszta. Allegro Analytics to wciąż niedocenione narzędzie, aby zwiększać efektywność naszej sprzedaży, zarówno organicznej, jak i tej dzięki promowaniom. Tak więc zaczynajmy. Dziś pokażę Wam, jak efektywnie wykorzystać narzędzie Allegro Analytics do tworzenia skutecznych grup reklamowych oraz jak wyłapać i eliminować słabe oferty. Allegro Analytics to potężne narzędzie, które może znacznie zwiększyć efektywność naszej sprzedaży, więc zaczynajmy. Pierwszym krokiem jest stworzenie grupy reklamowej z wysoką konwersją. Konwersja to kluczowy wskaźnik efektywności naszych aukcji, więc warto zacząć właśnie od tego. Aby to zrobić, przechodzimy do zakładki Asortyment oraz wybierając zakładkę Odwiedziny według ofert. To tutaj wybieramy nazwę swojego konta oraz interesujący nas zakres dat. Najlepiej będzie to ostatnie 30 dni. Następnie klikamy w Pobierz raport. Po pobraniu raportu filtrujemy sobie wiersze, a następnie przechodzimy do kolumny liczby wizyt, sortując je od największej do najmniejszej. Teraz, gdy mamy wyselekcjonowane produkty, możemy stworzyć nową grupę reklamową, która będzie przynosić wysoką konwersję. Dzięki temu nasze kampanie reklamowe będą bardziej skuteczne, co przełoży się na większe zyski. Kolejną grupę reklam, jaką możemy stworzyć, są to produkty dobrze sprzedające się w sprzedaży organicznej. Dlatego przechodząc teraz do zakładki Asortyment, klikamy zakładkę Sprzedaż według ofert i analogicznie postępując jak wcześniej, wybieramy swoją nazwę konta oraz zakres dat, pobierając raport. Następnie filtrujemy sobie wiersze i przechodząc do kolumny Opcje promowania, odznaczamy te oferty, które są objęte wyróżnieniem. Dzięki temu możemy skupić się nie tylko na produktach, które sprzedają się bez dodatkowego wsparcia promocyjnego. Następnie filtrujemy liczbę transakcji od największej do najmniejszej, aby zobaczyć, które produkty mają najwięcej transakcji. Jednak w tym raporcie nie są uwzględnione promowania z Allegro Ads. Dlatego musimy porównać, jaką część sprzedaży stanowią adsy.
Możemy to zrobić ręcznie, używając panelu Allegro Ads lub dla bardziej zaznajomionych z Excelem pobrać raport statystyk reklam z Ads, następnie skonsolidować oferty i przy użyciu opcji Wyszukaj pionowo dopasować liczbę sprzedaży ogólnej do sprzedaży z adsów. Po porównaniu ads z organiczną wybieramy oferty z wysoką sprzedażą organiczną, a niską z adsów. I na tej podstawie tworzymy nową grupę reklam. To pozwala nam skupić się na produktach, które naturalnie przyciągają klientów, bez konieczności dodatkowego inwestowania w promocję. Ostatnią czynnością, jaką wykonamy w tym raporcie, jest określenie nierentownych wyróżnień. Jest to istotne, aby nie marnować budżetu na promocje, które nie przynoszą oczekiwanych rezultatów. W tym celu wykorzystamy znowu raport sprzedaży według ofert i w kolumnie Opcje promowania wybieramy opcję aukcji wyróżnionych. Następnie przechodzimy do liczby transakcji i sortujemy je od najmniejszej do największej. Dzięki temu możemy zobaczyć, które wyróżnienia słabo pracują. W ten sposób możemy zidentyfikować oferty, które pomimo wyróżnienia nie przynoszą oczekiwanej sprzedaży. Teraz mamy wybór. Możemy zaprzestać wyróżnienia nierentownych ofert, co pozwoli nam zaoszczędzić na kosztach promocji lub ustalić, dlaczego te produkty się nie sprzedają. Może to być kwestia ceny, opisu produktu, zdjęcia lub innych czynników, które warto przeanalizować i poprawić. Dzięki Allegro Analytics możemy efektywnie zarządzać naszymi ofertami, tworząc skuteczne grupy reklamowe i eliminując te słabe oferty. To narzędzie jest bardzo nieocenione w optymalizacji sprzedaży na Allegro. Pozwala nam lepiej zrozumieć, które produkty przynoszą największe zyski, a które wymagają dodatkowej pracy lub powinny zostać wycofane. To by było na tyle z praktycznych porad przy wykorzystaniu narzędzia Allegro Analytics. Jeśli macie jakiekolwiek pytania lub wątpliwości, śmiało odzywajcie się do nas. Mamy na pokładzie naprawdę dużo specjalistów w tej dziedzinie, którzy działają na własnym doświadczeniu, a myślę, że praktyka to najlepszy doradca w osiąganiu sukcesów. I dodatkowo korzystając z okazji, że już nas oglądacie, gorąco zachęcam Was do wzięcia udziału w naszej wrześniowej konferencji OLP Marketplace, która jest największą w Polsce i bierze w niej udział kilkaset osób. Są to głównie sprzedawcy i specjaliści w sprzedaży e-commerce. Więc to najlepsza okazja w tym roku, aby dowiedzieć się mnóstwo praktycznych porad, jak i wymienić się doświadczeniem i kontaktami. Mam nadzieję, że przyczynimy się do lepszego zoptymalizowania Waszych kampanii i działajcie. Dzięki za oglądanie. Cześć.